Siemanko! Ziomek. Witam Was dzisiaj w takim nietypowym filmiku, bo jeżeli wiecie lub nie, mam Instagrama, korzystam z niego naprawdę długi, długi czas. Dodałam tam masę zdjęć. Dodaliście tam masę komentarzy. Zasorduszkowaliście mi tam mosek zdjęć. I naszła to wiekopomna chwila. Jesteście gotowi? Piliśmy 100 tysięcy followersów! Właśnie tak, ciepleczki, zrobiliśmy to, udało się nareszcie. 100 tysięcy followersów na Instagramie zajęło to naprawdę długi czas. Chyba też ze względu na to, że tak naprawdę nigdy nie promowałem jakoś bardzo tego Instagrama, dlatego bardzo gorąco Cię zapraszam na Instagrama. Bardzo, teraz. Ponieważ prawdopodobnie troszeczkę uaktywnie tego mojego Instagrama i będę wrzucał teraz więcej zdjęć na tego Instagrama, więc zapraszam serdecznie. I dzisiaj film nietypowy, ponieważ dzisiaj przyjrzymy sobie stare zdjęcia z Instagrama. Także, jeżeli film wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, bo pewnie będzie dla mnie upokarzające. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę zrobić też reagowanie na takie stare, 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 ale naprawdę stare zdjęcia, gdzie byłem dzieckiem i tak dalej. I to już byłoby straszliwie upokarzające, więc nie wiem, czy bym to, tego chciał, ale jeżeli będziecie chcieli, to coś takiego mogę zrobić. Więc teraz wbijam na mojego Instagrama i przejrzę sobie moje stare zdjęcie. Och, wait, naprawdę muszę scrollować. Dobra, udało się, przeskrolowałem wszystko i wbijamy do pierwszego zdjęcia, które dodałem 142 tygodnie temu. No trochę się pozmieniało, komentarze zresztą też się pozmieniały, bo wtedy nie było tego głupiego oddaję, like for like. A tak serio to nie rozumiem, po co osoby takie rzeczy piszą. Tak samo jakbym ja mówił, dajcie mi łapkę w górę, ja dam wam 100. Zróbmy tak, dajcie mi łapkę w górę, ja wam dam 100. Albo i nie, bo się nie wypłaca. Dobra, skończmy już moje dywagacje i teraz zajmijmy się fotami. Pierwsza fota to jest zdjęcie. Bardzo artystyczne. I ogólnie zrobiłem je chyba, gdy wracałem ze szkoły do domu, bo chciałem być taki artystyczny i stryknąłem je. Ale ogólnie spójrzmy na te detale: ta piękna trawa, to piękne słońce, które uderza w aparat, i ta postać tam daleko, daleko w tle. Nie, to jest brzydkie zdjęcie. Dobra, lecimy dalej i chyba będę wybierał po prostu zdjęcia, które wydaje mi się, że będą ciekawe, bo nie wszystkie są ok. Kolejne zdjęcie przedstawia książkę "Zamach majowy i rządy sanacji". Historia taka fascynująca. Ogólnie ta fota przedstawia podręcznik od historii i pewnie większość osób się uczyła, a ja wolałam sobie foty szalać. Kolejne zdjęcie przedstawia ARTYSTYCZNIE ZAPLĄTANE MOJE SŁUCHAWKI Ale tak serio, czy wy też macie taki problem, że zawsze macie zaplątane słuchawki? Także nie pozdrawiam was moje słuchawki i nie bądźcie zawsze zaplątane O Jezu, jakie mam paznokcie, brudne i długie Nieważne Dobra, lecimy dalej i z pierwszych zdjęć widzę, że nie chciałem się chyba ujawniać i tutaj nie ma moich zdjęć Ale jest zdjęcie z klasy, tak, z lekcji chemii Podpisem nie ma to jak chemia To jest niesamowite, że ja zamiast się uczyć to robiłem zdjęcia na chemii Wiem, że w to teraz nie uwierzycie, ale miałem czwórkę z chemii i chyba bliżej już mojej mordy do aparatu nie mogę przyłożyć. Okej, okay, czyli to zdjęcie przedstawia mojego kolegę grającego w, na telefonie na lekcji chemii. I wiecie, co jest bekowa jego fryzura, bo teraz macie jego zdjęcie aktualne i jak Fryzura zmienia człowieka. Teraz sobie nie wyobrażam Adama w takiej fryzurze. Pozdrawiam cię, Adam. Tak, wiem. Pójdę do fryzjera. Spokojnie. Nie musisz mi tego pisać. Spokojnie. I nie pytaj, co mam na głowie, bo ja sam nie wiem, co mam na głowie. Gniazdo masz na głowie. O, moje pierwsze zdjęcie. Z twarzą, jakbym Cooper robił. O, jakieś liczne zdjęcie. Jestem kotem. A tak serio, to ta foto oczywiście została zrobiona w szkole i przerobiłem ją jakąś tam aplikacją, którą, która pozwalała na dodawanie twarzy kotów na zdjęcie. Nie wiem, kto wymyślił takie aplikacje, ale są przesłodkie. Zróbmy tak, że stanę się kotem. Jednak nie chcę być kotem. Chociaż może lepiej, jakbym był kotem. Nie wiem, możecie napisać, ale wydaje mi No nie wiem. O, tutaj pierwsze pierwsi. Pierwsze pierwsi. No takiego fanarta dostałem po prostu na maila i to były moje chyba pierwsze piersi, które otrzymałem. I tyle. Tak. Teraz już nie dostaję. Jakoś nie żałuję. Okej, okay, lecimy dalej. Glimbox. Czym jest Glimbox? Poczekajcie, aż sobie sprawdzę. Glimbox, roztwór do płukania jamy ustnej gardła. Okej, okay, ale długopis mam. Chociaż bardzo prawdopodobne, że to nie był mój długopis, tylko komuś zarypany. Tak, teraz znacie tajemnicę mojego życia. Jestem złodziejem długopisów. Więc na jakichś spotkaniach, mitapach, chowajcie długopisy. Pamiętam taką historię na PGA, jak rozdawałem autografy i ktoś mi dał marker i nie oddałem tego markeru. I później mnie przez kilka godzin ta osoba ścigała, aż w końcu odzyskała ten marker. No, także pozdrawiam. Ale byłem w szoku, żeby tak ganiać po marker! Ale dobrze, przepraszam, że zabrałem. Dobra, kolejne zdjęcie z informatyki i moje włosy są takie. dziwne. Czy nie wiem, moim zdaniem aktualnie jest lepiej niż wtedy, tak mi się wydaje. Zresztą byłem takim małym gówniarzem. W ogóle co do tego zdjęcia to informatyki cholera. Siedzenie i przeglądanie internetu. Super lekcja. A do tego były dwie ostatnie lekcje i mi się tak nie chciało. Już tak przy drugiej lekcji. Kurde, ja zaraz umrę, chyba to było wtedy robione i był zaraz dzwonek. No ale dobra, no taka historia. Kolejne zdjęcie. O Jezu. G komputerowa. Nie wiem, czy ten kanał dalej istnieje, ale ogólnie kanał opierał się na tym, że rysował youtuberów i nie wiem czy to był jakiś trolling czy to tak poważnie ale te rysunki nie wychodziły i to wyglądało tak jak po wylewie no spójrzcie na to no też wiecie ja nie będę krytykował ponieważ ja sam nie potrafię rysować i bardzo chciałbym potrafić rysować ale to wygląda tak słabo gdzieś tutaj chyba był jeszcze mój rysunek więc wam pokażę i to jest te osoby wyglądają jak po wylewie What the nie, dobra, przepraszam, ale... O, nie. Lećmy dalej. O, aż mi się przypomniało. To jest zdjęcie przedstawiające lekcję francuskiego. I nic nie zapowiadało kartkówki. Ale my się sobie tak, cholera, nic się nie uczyłem, to pewnie pani będzie brała do odpowiedzi. Zgłoszę se nieprzygotowanie. I zgłosiłem se te nieprzygotowanie. I co wtedy? Pani powiedziała, wyciągamy karteczki. A ja takie zgłosiłem nieprzygotowanie. Co się później okazało? Na następnej lekcji pani kazała mi napisać tą kartkówkę, ja nie nauczyłem się nic, dostałem jedynka. Tak. Dobra, lecimy dalej. Co ja mam na twarzy? Dobry podpis i dobre pytanie. Okej, okay, nie, będę miał koszmar, koniec. O, ołówek z kastorami. Kto też miał kiedykolwiek ołówek z kastorami, daję łapkę w górę. Nie, ale poważnie, te ołówki są zawsze spoko, bo są takie małe i. darmowe. Nie ma to jak kraść ołówki z kastorami. Informatyka egen. Znowu ta sama lekcja, znowu ta sama mina w stylu, ale mi się nie chce. O! A to kolejne zdjęcie z informatyki. Chyba informatyka odpalała mnie kreatywność. I to zdjęcie przedstawia mojego kolegę, którego bardzo pozdrawiam, który gra w Heroesy. Zajebiste, bo na zdjęciu są Heroesy. Heroesy to jest kurczę gra mojego dzieciństwa. Nie, może ktoś też gra w Heroesy, to piąteczka. Ale naprawdę uwielbiam Heroesy, szczególnie, że zagrywałem się swego czasu z tatą Heroesą. Świetna sprawa. Ten monitor na zdjęciu, który jest tak odchylony, żeby nauczyciel go nie, nie zobaczył, ale z tego co pamiętam, to chyba nawet nie zwrócił uwagi. Jeszcze tam grali w cs nawet i też nie zwrócił uwagi nauczyciel więc... Tylko też wiecie, ja byłem strasznie zszokowany tym, że na takich komputerach, które były słabe, działały Heroesy CS16 i inne tego typu gry. Ła! Wow. Kolejna fota ze szkoły, która przedstawia. Uśmiechnętą prezerwatywę z dymkiem, pamiętaj o mnie. O, kolejne zdjęcie przedstawiające mnie, zmierzającego do Warszawy. Chyba na pierwsze spotkanie z O. To było kurczę dla mnie bardzo stresujące, bo nie wiedziałem jak będzie, ale było bardzo fajnie. O, ile hajsu! Ale nie z YouTube'a, od babci. Tak, więc dostałem od babci le 50, 60, 70, 80, 80 złotych. Kolejna fota, która przedstawia mnie załamanego, i to chyba jest fota w stylu: Kuźwa, chyba się zaraz zabiję, nie chce mi się siedzieć na tej przyrce. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jeżeli ja przeglądam stare zdjęcia, na przykład oglądam stare moje filmy, to łapię takie zażenowanie i, i mam jedynie myśl w głowie, co mną kierowało, żeby zrobić takie zdjęcie. Nie wiem. Lecimy dalej. O, Jak to zawsze się przyjedzie do Warszawy, to trzeba wstrygnąć zdjęcie pałacu kultury albo najlepiej z pałacem kultury. Ja też to uczyniłem. O, to jest pierwszy film z Olom jakikolwiek i to jest film z kina. Tak. Coca-Cola waniliowa, tyle wygrać. Tylko nie wiem czy wy też tak macie, ale zawsze miałam tak, że wszyscy zachwycali się Coca-Colą waniliową i taki wow, jakie to jest pyszne, zajebiste, super, ekstra, fajne. I ja kupiłem tą Coca-Colę waniliową i zawiodłem się. Ona nie jest taka pyszna. Albo to ja po prostu nie potrafię zrozumieć zajebistości tej Coca-Coli, ale też możecie napisać, czy Wam smakuje Coca-Cola waniliowa, czy w ogóle piliście Coca-Colę waniliową, ale moim zdaniem nie ma się czym podniecać. Tak uważam. Chyba, że po prostu, nie wiem, piłem jakąś złą wersję, w co wątpię, ale no nie smakuje mi. Przykro mi. Tulipan Lech Kaczyński. Tak, ziemeczki. Moja mama kupiła tulipana Lecha Kaczyńskiego. Też nie ma o Ooooo, wyczuwam grube konkursy, których nie było. Tak, dostałem sprzęt, który macie na zdjęciu od Steel Series, za co bardzo dziękuję. I miałem zrobić wam konkurs. I nie zrobiłem tego konkursu. I nie dlatego, że nie chciałem wam rozdać sprzętu, tylko do dziś czekam na informacje Steel Series, kiedy mogę zorganizować konkurs. I mam ten sprzęt w szafie, i jeżeli Steel Series nie dozwiecie do, do, się. Do końca tego miesiąca ja rozdaję moim widzom ten sprzęt. Koniec. Także jak chcecie konkurs to pisać w komentarzach CHCEMY KONKURS BLOWU TERAZ, JUŻ! I nie wiem czemu krzyczysz. Tego już nie musicie pisać. O, PIĄTKA Z MATMY! Kurczę, nie wierzyłem w to, aż musiałem zrobić zdjęcie. 9 na 10. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Że 61 tygodni temu dostałem piątkę. O, alkohol. Co z tego, że to było bezalkoholowe? Ale tak, zrobiłem takie zdjęcie. Chyba wtedy siedziałam z Olą i czekałyśmy na pociąg i sobie takie coś pstryknąłem. O kurcze, jakie słodziakne zdjęcie z Olą. Podoba mi się. Mimo, że mamy twarze jak kubki. Ale słodko. Kolejne zdjęcie, widok z mojej szkoły na piękne słowo... kurwa. Tak, ktoś bił i napisał fontannie kurwa. Ja rudy. Nie wiem, czy to pamiętacie, ale kiedyś był taki odcinek, że przefarbowałem się na rudo na jeden odcinek. Najpierw miał być ten troll na duże i miałem cały czas się farbować na rudo, żeby był taki hehehe, ale wtedy pomyślałem, że pewnie mnie subskrybujecie i tego nie zrobiłem. Naprawdę. O, tutaj jest zdjęcie z czółkiem i z Kajenem. Pozdrawiam was. Wow, kurde, 46 tygodni. Tutaj chyba po raz pierwszy spotkałem czółka na żywo i okazał się bardzo w porządku człowiekiem. I ostatnie zdjęcie to moje gratulacje z okazji miliona widzów. Wow. Tak, to była niespodzianka od mojego partnerstwa, za co bardzo dziękuję, bo wtedy dostałem masę cukierków. Jeżeli ktoś by zapytał, to nie, nie zjadłem ich wszystkich. Ale ziomeczki, to tyle w tym filmiku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Tobie się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, komentarz. I chciałbym na koniec powiedzieć, że tak jak widzieliście, masa czasu minęła. I tak naprawdę z każdym fajnym momentem w swoim życiu, jak również tymi złymi, dzieliłem się z Wami na tym Instagramie. I niby to jest Instagram... Ale nie wiem, naprawdę mnóstwo wspomnień, fajnych wspomnień jest tam. Więc zapraszam was serdecznie na Instagrama i dużo w moim życiu się zmieniło od tego pierwszego zdjęcia. Ja sam się zmieniłem. Nie wiem czy na dobre czy na złe. Większość mówi mi, że na dobre, więc bardzo się cieszę. Może na złe. Nie wiem. Każdy się zmienia. Ja też się zmieniłem, ale cały czas wydaje mi się, że jestem tym samym Karolem, którym byłem przy pierwszym filmie. Tylko, że się zmieniłem, jeżeli chodzi o odwagę i tak dalej, ale to przez was, przez YouTube i tyle. Więc bardzo dziękuję za oglądanie. Dzięki, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że będziecie jak najdłużej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Tak, dzięki, trzymajcie się i